Witam po krótkiej przerwie. Kilka dni wystarczyło, aby wszystkie plany dotyczące regulacji cen węgla poszły w niepamięć. Ustawę, nad którą od kilku tygodni pracowano, właśnie wyrzuca się do kosza. Artykuł dwudziesty drugi nowej ustawy o dodatku węglowym uchyla zapisy ustawy z dwudziestego trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku o szczególnych rozwiązaniach służących ochronie odbiorców niektórych paliw stałych. Krótko mówiąc, węgla z dopłatami docelowo nie będzie. Obejrzałem obrady Sejmu dotyczące dopłat do węgla. Oszczędzę Ci jednak szczegółów, ponieważ oprócz obrzucania się inwektywami, szukaniem winnych i przekrzykiwaniem niewiele jest merytorycznych propozycji. Krótko streszczając, rząd twierdzi, że węgla wystarczy, a winna jest opozycja, opozycja, że węgla braknie i winny jest rząd. Przejdźmy do samej ustawy o dodatku węglowym. Zakłada ona, że każdy, kto ogrzewa dom węglem, otrzyma trzy tysiące złotych. Warunkiem otrzymania gotówki jest deklaracja C E E B, w której jako główne źródło ogrzewania podało się kocioł na paliwo stałe lub kominek, kozę, ogrzewacz powietrza, trzon kuchenny, piecokuchnię, kuchnię węglową lub piec kaflowy na paliwo stałe. Teoretycznie w lipcu i na początku sierpnia, jeszcze przed wejściem nowej ustawy w życie, może pojawić się możliwość zakupu węgla na starych zasadach, czyli po cenie dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć złotych i sześćdziesiąt groszy lub niższej. Jeśli skorzystasz z tej opcji, to nie otrzymasz dodatku węglowego. Wniosek, którego oczywiście jeszcze nie ma, będzie można złożyć do trzydziestego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pieniądze będą wypłacane w terminie do miesiąca od złożenia dokumentów. Jak pojawią się konkrety, to oczywiście będę informował, gdzie i jak to załatwić. Tym razem na dopłaty przeznaczono gigantyczną kwotę jedenastu i pół miliarda złotych. Przypomnę tylko, że wcześniej planowano wydać z budżetu państwa tylko trzy miliardy złotych. Środki będą pochodzić z Funduszu Przeciwdziałania COVID dziewiętnaście, czyli studni bez dna. Nowe rozwiązania generują szereg nowych problemów, pułapek i niejasności. Temat rzeka. Postaram się go rozwinąć w kolejnym materiale. Zachęcam do subskrybowania kanału i zaznaczenia dzwonka, aby być na bieżąco. Dziękuję i pozdrawiam.